W tym odcinku będzie o prawdziwym imieniu Carlosa Sainza, o niesamowitym rowerze Valtteriego Bottasa i o zakładzie Daniela Ricciardo z Zakiem Brownem. Po ostatnim wyścigu w Mercedesie nic się nie zmieniło. Świętują sukces, który odnieśli mimo gorszego samochodu. A co do Lewisa Hamiltona, to jeśli ktoś jeszcze nie słyszał jego możliwości muzycznych, bardzo proszę. Nie gram najlepiej, ale to nie ma znaczenia. Liczy się to, że kocham to robić i o to w tym chodzi, napisał Lewis na Instagramie. Ktoś kiedyś pytał, czy Lewis miał jakieś zajawki oprócz ścigania w gokartach, kiedy był mały. Mnóstwo, na przykład snowboard. Umyłem kilka samochodów, żeby kupić sobie taką deskę i wziąłem kółka z deski ojca, bo miały lepsze łożyska. Lewis na snowboardzie, a Valtteri Bottas doskonalił triki na hulajnodze. Ale tak naprawdę to wkręcił się w kolarstwo i dostał właśnie niezły sprzęt, którego oczywiście jest ambasadorem. Rower jest inspirowany przez zespół Mercedes-AMG, stworzony z włókna węglowego. Powstało 100 takich rowerów w kilku wersjach wyposażenia. Ta Valtteriego jest najdroższa, waży 7 kg 300 gramów i kosztuje 12 tysięcy dolarów. Są jeszcze wolne sztuki, transport wliczony w cenę. Lewis i Valtteri ucięli też sobie pogawędkę, ale szczerze mówiąc niewiele z niej wynikało, a atmosfera była dość drętwa. Gdzie spędzaliście wakacje? Padło pytanie. Valtteri w Finlandii, a Lewis na negocjowaniu kontraktu. Tak, to była ta weselsza część. Potem Valtteri mówił, że Finlandia jest piękna, Lewis, że nigdy tam nie był, a Valtteri, że w takim razie powinien przyjechać, ale do siebie go nie zaprosił. Czy Max Verstappen cieszy się mimo wszystko z dobrego otwarcia sezonu i z drugiego miejsca w pierwszym wyścigu? Nie trzeba go pytać, wystarczy spojrzeć na zdjęcie z podium. Red Bull przypomniał za to pierwsze zwycięstwo Maxa w Hiszpanii w 2016 roku i Max zdradził kilka ciekawostek.
I also even started, I think, cramping a little bit with like 5 laps to go, just because of the excitement and the focus.
Na przykład, że przez kilka ostatnich okrążeń łapały go skurcze w nogę i ledwie dojechał.
It was pretty crazy. Like I was literally counting the laps at the end.
I że ojciec, Jos Verstappen, tak bardzo stresował się oglądaniem wyścigu, że zaczęła mu lecieć krew z nosa.
There was a lot of pressure. My dad was getting so excited throughout the race that his nose started bleeding. Yeah, I can't even imagine.
David Coulthard z okazji 50. urodzin dostał od Maxa tortem w twarz i to na oczach setek milionów widzów, a Jenson Button przypomniał, że kiedyś to były imprezy. Był jeszcze mini quiz Charlesa Leclerca i Carlosa Sainza. Obaj są w niezłej formie, a Jacques Villeneuve twierdzi, że Leclerc będzie miał poważne problemy z Sainzem. No ale wracając do quizów, które zresztą rok temu Charles przegrał z Vettelem 0 do 20, tym razem rozpoczęli od zakładu. Kto przegra, musi na koniec sezonu wskoczyć do morza po ostatnim wyścigu w Abu Zabi. No, co prawda spodziewałem się, że to będzie mocniejszy zakład, że nago albo coś w tym stylu, no ale stanęło właśnie na tym. Przy okazji dowiedzieliśmy się też, jak ma na imię Carlos Sainz. To znaczy wiemy, że Carlos Sainz, ale okazuje się, że to tylko część prawdy.
And my full name is Carlos Sainz Vázquez de Castro, Cenamor Rincón Rebollo Virto Moreno de Aranda Don Pedro Uriel Goitia Pérez del Pulgar.
Vázquez de Castro.
Non è vero.
Doszło do jeszcze jednego zakładu, Daniela Ricciardo z Zakiem Brownem w McLarenie oczywiście. Jeśli Ricciardo stanie na podium, dostanie nie ten mały model, a prawdziwego, mistrzowskiego Chevroleta, w którym w 1984 roku jeździł Dale Earnhardt. Oczywiście do przejażdżki, nie na zawsze. Samochód należy do Zaka, bo szef McLarena to kolekcjoner kapitalnych aut. Ricciardo był wcześniej fanem wyścigów NASCAR i miał nawet zostać kierowcą tej serii, a jego idolem był, nie zgadniecie? Tak jest, Dale Earnhardt, więc yeah awesome pojawiło się w ustach Australijczyka kilka razy. A co do poprzedniego zakładu z szefem Renault, Cyrilem Abiteboulem, Francuz zniknął z pola widzenia, ale podobno zakład zrealizuje i w tym sezonie pojawi się gdzieś na torze z tatuażem zaprojektowanym przez Ricciardo. Podobno będzie coś z ratelem miodożernym, maskotką Daniego. To na koniec a propos fajnych samochodów. W najbliższy weekend kolejny wyścig na Imoli. Zapraszam już do Eleven Sports i życzę Wam takiego oglądania, jakie ostatnio mieli fani w Kalifornii.